Siemanko retromaniacy, ja jestem Renton, a wy jesteście u mnie na kanale. Jakiś czas temu na moim kanale mogliście zobaczyć film Test Amigi pięćset Brudas. Tytułowy Brudas to nie była moja Amiga, była to Amiga mojego kumpla, który wykopał ją z piwnicy i przywiózł mi do testów, bo niestety sam w domu nie posiadał żadnych akcesoriów. Ale o tym już mówiłem w poprzednim filmie. Tak więc w końcu znalazłem odrobinę wolnego czasu, L cztery, i przysiadłem do właśnie tej Amigi pięćset. Muszę Wam się przyznać, że dużo pracy z tą Amigą nie było. Wystarczyło ją tylko wyszorować, zamontować Goteka zamiast stacji dysków na życzenie kolegi i Amiga jest w pełni sprawna. A jak Amiga wyglądała i wygląda teraz, zobaczycie na tym króciutkim pokazie zdjęć i filmików. Powiem Wam, że dużo, niedużo trzeba się napracować, po prostu trzeba znaleźć czas i wyszorować sprzęt do porządku. Powiem Wam szczerze, że tak uwalonej Amigi jeszcze nie miałem nigdy w łapach, ale sam proces czyszczenia, szorowania obudowy i w środku trwał bardzo szybko i efekt końcowy można było szybko zauważyć. Powiem Wam, że właśnie dopiero człowieka radość bierze, jak już składa tą klawiaturę, wszystkie klawisze do porządku, tak jak mają być, obudowę. Amiga jest śliczna.
Widać ślady postarzenia w sensie lekkiej żółtaczki, lekkiej żółtaczki. Ja bym tej Amigi nie wybielał. Obudowa w świetnym stanie. Klawisze, tak jak mówię, lekko pożółknięte, ale to daje jej tylko uroku. Tak więc podsumowując całą akcję, Amiga nie wymagała dużo pracy, samoczyszczenie, szorowanie, rozebranie na części pierwsze, złożenie do kupy. To jest, jak ma człowiek chwilę wolną, to to jest kwestia jednego dnia, to nie jest żadna wielka rzecz. A efekt, efekt naprawdę robi robotę. Naprawdę wiele radości sprawiło mi to, że ta Amiga pięćset jest w takim stanie, w jakim teraz jest. Różnicę widać naprawdę kolosalną. Dodam tylko dla wszystkich zainteresowanych, bo w poprzednim filmie o Amidze Brudas była, było pytanie właśnie, jaki rewers płyty tutaj jest. To właśnie podczas czyszczenia, niestety nie uwieczniłem tego na zdjęciach, ale ta Amiga pięćset ma płytę z Amigi pięćset plus, czyli jest to chyba najlepsza płyta do Amigi pięćset, którą można rozszerzyć do dwóch megabajtów chipu jako tako bezproblemowo. Tak, jest to Amiga pięćset na płycie Amiga pięćset plus, rewers osiem kropka jeden A. Przyznam wam się szczerze, że sam bym przytulił taką Amigę. No niestety, niestety, ani nie mam hajsu, ani miejsca, żeby ją tutaj trzymać, ale to już never mind. W każdym razie ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mi się morda cieszy od samego patrzenia na to cudo, a was wszystkich pozdrawiam. A do swoich hejterów, jesteście tacy cwani, to pokażcie swoje twarze. Takie akcje, co odwalacie u mnie na kanale, to, to mogę wam pokazać tylko to, co przed chwilą pokazałem. Pozdrawiam serdecznie, trzymcie się, do następnego. Strzałeczka.